Jak zostałem dealerem? W Dekancelarii macie dostęp do kilkudziesięciu biur księgowych, doradców podatkowych, do tego mamy też tłumacza od niedawna. Jestem Wam to po prostu winny. Przyjeżdżasz do Niemiec, musisz się zameldować, otworzyć konto w banku, podjąć pracę. W jakiej kolejności? Żeby otworzyć konto, musisz mieć meldunek, żeby dostać meldunek, musisz mieć mieszkanie, żeby mieć mieszkanie, musisz mieć y, historię kredytową, konto, musisz mieć pracę, żeby mieć pracę, musisz mieć konto. Przedstawiciela ubezpieczeniowego, do brokera ubezpieczeniowego, do doradcwy, doradcę ubezpieczeniowego, do sprzedawcy ubezpieczeniowego i tak dalej, i tak dalej. W Niemczech jestem doradcą finansowo-ubezpieczeniowym na podstawie paragrafu trzydzieści cztery d podpunkt jeden w D I H K rejestrze. Hej, z tej strony Krystian Madej, Dekancelaria. Dzisiejszy odcinek będzie nieco inny, ponieważ mam do Was ogromny dług wdzięczności. Muszę się Wam też z czegoś trochę wytłumaczyć. No i stwierdziłem, że zrobię to właśnie teraz, że jest to odpowiedni moment, moment, kiedy kanał bardzo się rozrasta i jestem Wam to po prostu winny. A mianowicie, jak zostałem dealerem i skąd ten pomysł na taką trochę zabawną nazwę ubezpieczeń w Niemczech. Moi drodzy, witam Was serdecznie, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Ostatnio wpadłem właśnie na różne nazwy, moi drodzy, od przedstawiciela ubezpieczeniowego do brokera ubezpieczeniowego, do doradcwy, doradcę ubezpieczeniowego, do sprzedawcy ubezpieczeniowego i tak dalej, i tak dalej. Szukając jeszcze tych pojęć, że ym, sprzedawca, który oferuje usługi jakiegoś y, właśnie jednego koncernu, to jest jeszcze przecież dealer. I jestem dealerem ubezpieczeniowym. W takim oto sposób wpadłem na tą właśnie y, zabawną nazwę. I sądziłem właśnie, że przykuje ona Waszą uwagę. No i skoro tu jesteś, to właśnie się to udało. Ym, no i właśnie, tak sobie jest Krystian Madej w Niemczech od blisko czternastu lat i sobie tu nagrywa jakieś filmiki na Dekancelarię. No i tak jak y, z materiału na materiał, z materiału na materiał coraz lepiej możemy się poznawać, to stwierdziłem, że jestem Ci winny po prostu wytłumaczenie i krótką opowieść, krótką historię, jak to się w ogóle stało, że tutaj to robię i co spowodowało, że w ogóle jestem w Niemczech. Tak więc zaczynajmy. Blisko czternaście lat temu przyjechałem do Niemiec. Poszedłem do szkoły, skończyłem szkołę, skończyłem jedną klasę, drugą, potem Ausbildung, Ausbildung jako kto? No jeszcze nie jako dealer ubezpieczeniowy, wyobraźcie sobie, nie, jako mechatronik samochodowy. I Ausbildung najpierw, znaczy najpierw robiłem jedno Ausbildung, robiłem w salonie Toyoty, czyli jak wielu z Was może już miał okazję słyszeć, też branża samochodowa jest mi bardzo, bardzo bliska. No i tam robiłem to Ausbildung w salonie właśnie Toyoty. No i potem jak skończyłem tę Ausbildung, no ta firma jakby tak osobiście, no i też y, styl zarządzania, komunikowania się szefa i, i jakby jak panował w firmie w ogóle mi nie odpowiadał. Poszedłem do innego salonu Toyoty i tam pracowałem przez jakieś trzy cztery lata, aż w końcu y, miałem okazję przez jednego przyjaciela, który, który mi zaproponował właśnie, y, powiedział, kurde Krystian, my powinniśmy y, za, zająć się tym tematem właśnie, ponieważ y, dużo jest jeszcze do zrobienia, dużo jest polskich klientów, a mało kto to robi tak naprawdę poważnie, na serio i długoterminowo. No bo zresztą masa historii od Was. Panie Krystianie, co mam zrobić? Dostałem numer ubezpieczeniowy do zarejestrowania auta. Ten pan po tygodniu powiedział, że on się tym już w ogóle nie zajmuje. Co ja mam teraz zrobić? Ja nawet nie wiem, w jakim ubezpieczeniu mam teraz ten samochód ubezpieczony, żeby potem w ogóle zgłosić to, że zostało zarejestrowane, wysłać dalsze dokumenty, cokolwiek, cokolwiek innego. Nawet nie wiem, gdzie składkę mam zapłacić. No właśnie, bo krótkoterminowo no masa osób podejmuje taką y, pracę, ale żeby porządnie tak zwanie zaorać temat, robi to już mało kto. Y, no ale postanowiłem, bo ja jak z reguły coś robię, to robię to bardzo gruntownie, długoterminowo, że się tym zajmę. No i tak mi się niesamowicie spodobało. Spodobało mi się nie tylko przy całym właśnie y, wachlarzu ubezpieczeń, też spodobały mi się produkty finansowe, jakie mogę oferować, cała wiedza, jaką mogłem. Mogłem w końcu się dowiedzieć to, czego teoretycznie oczekiwałbym, że się nauczę w szkole. Nie miałem okazji tego nauczyć, ale tutaj właśnie jak najbardziej. Czyli co to jest inflacja, jak działa rynek, co to są akcje, co to są fundusze, jak się, jak, skąd oprocentowanie się bierze w bankach, skąd go nagle nie ma w tych bankach, jak inwestować pieniądze, jak zarządzać pieniędzmi, co to jest pieniądz, co to jest, co to jest tak naprawdę waluta, jakie mamy inne formy przechowywania kapitału i tego, i tego, i tego, i tego, więcej, więcej i więcej. Miałem na okazję nauczyć się tutaj właśnie, a przy tym wszystkim, z racji, że y, niesamowicie lubię przekazywać wiedzę, cały czas dążyłem do tego, żeby trafić do jak największej grupy klientów. Klienci mówili do mnie, kurczę, fajnie, że Pan jest, szkoda, że nikt wcześniej mi tego nie powiedział, y, albo jakieś przepisy, jakieś możliwości oszczędzania podatków, jak na przykład Kindergeld Live, jaki ostatnio nagrywałem, y, który na Facebooku znajdziecie notabene, jak na przykład z Kindergeld zbudować, nie wiem, dziesięć tysięcy na przykład na osiemnastkę dziecka i tak dalej, i tak dalej. Szkoda, że ja tego wcześniej nie wiedziałem, czemu nikt o tym głośniej nie mówi, szerzej nie mówi i tak dalej. No i tak zacząłem y, spoglądać, a że osobiście też dosyć y, dużo, czy dużą część tego, jakie informacje i wiadomości oglądam właśnie oglądam na YouTubie, wpadłem na ten pomysł, że ten kanał na YouTubie powinien powstać i powinien powstać w bardzo y, dynamiczny, fajny, nowoczesny sposób, bardzo prosto tłumacząc Wam jakieś tu skomplikowane rzeczy. No i ciężko było mi zakreślić ten łuk, no bo im bardziej świat finansów, im więcej Was do nas się odzywa, tym więcej nowych gdzieś tam tematów zostaje poruszanych. I dalej muszę przyznać, to jest moja słabość, bo często nie umiem odmawiać, a nie, ciężko było mi zakreślić cały czas ten łuk. No i stwierdziłem, że po prostu wszystko, to, cały świat Twoich finansów w Niemczech znajdziesz tutaj, jeżeli chodzi o A z racji, że nie mogę być jednocześnie księgowym, doradcą finansowym, maklerem mieszkaniowym, doradcą podatkowym i wszystkim naraz, to stwierdziłem, że nawiążę takie współpracę. No i takie współpracę ponawiązywałem i stąd właśnie w Dekancelarii macie dostęp do kilkudziesięciu biur księgowych, doradców podatkowych, do tego mamy też tłumacza od niedawna. Do tego, jeżeli chcecie, to już nie w całych Niemczech, ale w pewnych okolicach kupić samochód, to powiązania z salonami samochodowymi, bo przecież pracowałem w Toyocie, także tą współpracę postanowiłem po prostu wskrzesić i tam też yy, daję Wam możliwość na przykład zakupu auta, jakby co. Poza, ponadto nawiązaliśmy współpracę z e-Faktura, za którą serdecznie dziękuję, o której macie możliwość, zaraz też tutaj krótka yy, będzie yy, reklama dla osób, które są na Gewerbie. Yy, możecie właśnie pisać w bardzo prosty sposób niemieckie profesjonalne faktury, znając tylko język, język polski, mało tego, w jednym miejscu mieć całą swoją dokumentację, całą swoją księgowość na pstryknięcie palcem. Do tego możecie, możesz też podłączyć swoją księgową, która jednym kliknięciem może wszystko pobrać. Mało tego, jak zobaczy błąd w jakiejś fakturze, ona może ją też zedytować i yy, oddać po prostu pięknie całe Twoje rozliczenie yy, do urzędu yy, skarbowego, do skarbówki. Nie ma nic piękniejszego niż nic prostszego niż, niż to właśnie rozwiązanie, jakim jest e-faktura dla przedsiębiorców, tym bardziej polskich przedsiębiorców w Niemczech. Wracając do początku, moi drodzy, czemu w ogóle przyjechałem do Niemiec? Bo to jest aspekt, który często mnie pytacie, czyli czemu? Albo ktoś z Was wyjeżdża, wraca do Polski i się zawsze zastanawiam też, czemu jedni zostają, drudzy jadą, ktoś w ogóle przyjechał, po co i tak dalej. U mnie wyglądało to tak, że przyszedłem tutaj, przyjechałem do Niemiec, postanowiłem przyjechać. Postanowiłem wtedy bodajże, że zarobię dziesięć tysięcy euro, jak mi mój przyjaciel, mentor wtedy doradził. I a jak chcę powiedzieć, że zarobię dziesięć tysięcy euro, przeliczyłem sobie na złotówki, mówię, kurczę, ile kasy, zarobię to i wrócę. No i nie wróciłem. Teraz pytanie, <laughs> czy nie zarobiłem tych dziesięciu tysięcy euro, czy postanowiłem i tak zostać, pomimo że je zarobiłem. No, zostawię to bez odpowiedzi, możecie się sami domyśleć. I już Wam mówię, czemu mi się tutaj tak bardzo spodobało, ponieważ potem zacząłem chodzić do szkoły i na przykład siedzę w szkole, jest sprawdzian, ja patrzę, a wszyscy wyciągają z plecaka kalkulatory. Ja mówię, co teraz? Jest sprawdzian z matematyki, czy, czy co tutaj teraz się dzieje? No nie, oni po prostu nie są uczeni, żeby walić pamięciówkę. Tak jak w Polsce, że trzeba wszystkie wzory, wszystkie drogi myślowe, liczenia, wszystko, wszystko znać na pamięć. Do tego jeszcze, żeby, broń Boże, nam nie zarzucili, że używaliśmy kalkulatora na przykład. Całą drogę myślową musimy jeszcze rozpisać. Jak jeden plus jeden, jak to pomnożyliśmy, podzieliliśmy, jak na każdą po prostu wpadliśmy na każde rozwiązanie, musimy wszystko zanotować. Pamiętam, jak to wyglądało na, na egzaminie jakimś tam gimnazjalnym czy jakimś innym.
Tak to zawsze właśnie wyglądało. No to jest po prostu nie do przyjęcia, trzeba na pamięć się uczyć. Tu jak na przykład adwokat jest proszony yy, na przykład na, podczas egzaminu, na przykład studiuje na e, prawo, e, jest mówi, po, e, proszę powiedzieć, e, jak Pan interpretuje na przykład ten zapis, a nie tak jak w Polsce na przykład, że tak ma być, bo tak zawsze było i na pamięć się masz wykuć i w ogóle jak w nocy się obudzisz, masz a, a, i tak dalej. Tego w Niemczech na szczęście. I to mi się spodobało, to był jeden z wielu aspektów, który do mnie przemawiał. Postanowiłem tutaj zostać na dłużej, potem właśnie skończyłem, tak jak potem wracamy już do historii, którą znacie, czyli Ausbildung, potem właśnie przedsięwzięcie tutaj jako dealer <laughs> ubezpieczeniowo-finansowy z produktami finansowymi ubezpieczeniowymi w Niemczech. No i zacząłem właśnie Polaków w Niemczech po prostu zaopatrywać w, <laughs> w ten materiał, jak się, jaki pod tytułem ubezpieczenia i produkty finansowe. No a potem stwierdziłem, że tą wiedzę warto na szerszą skalę po prostu promować, edukować Was, żebyście mogli w ciągu kilku minut, bach, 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 tak jak na kanale na YouTubie, na jakiś temat, na przykład całą najważniejszą wiedzę, wszystkie najważniejsze punkty po prostu poznać. W międzyczasie poznałem moją żonę Agnieszkę, która prowadzi szkołę językową, w międzyczasie yy, wzięliśmy ślub, w międzyczasie yy, mamy psa yy, i w międzyczasie też dziecko w drodze. No i tak to jestem, nie zamierzam wracać, dobrze mi tutaj, cieszę się, że jest Was coraz więcej. Yy, I to właśnie jest tym powodem, dla którego chcę to kontynuować, bo yy, spotykam się wśród Was tak pozytywnym odbiorem, z pozytywny kom- pozytywnymi komentarzami, coraz więcej subskrypcji na kanale, co niedługo, nie ukrywam, będę monetyzował, bo yy, od tysiąca subskrypcji na kanale na YouTubie yy, dostaje się jakieś tam małe wynagrodzenie. Z tego co wiem, to jest tam kilka euro, może na miesiąc, kilkanaście, ale zauważcie, yy, wtedy będziemy mieli lepszy na przykład kamerę, będzie lepszy statyw, głos jest akurat, bo od tego zacząłem, najlepszy, jaki, jaki nie wiem, jestem sobie w stanie wyobrazić. To akurat było ok. Będzie jakaś właśnie dynamika w tych nagraniach się pojawi, będzie lepsza jakość, będę mógł więcej czasu poświęcać na to, żeby Wam te materiały przygotowywać i właśnie dostarczać Wam tą wiedzę w jak najlepszy, najprzyjemniejszy, najłatwiejszy sposób, żebyście mogli z tego korzystać na maksa. Korzystać, no właśnie, no bo tak, przyjeżdżasz do Niemiec, musisz się zameldować, otworzyć konto w banku, podjąć pracę. W jakiej kolejności? Żeby otworzyć konto, musisz mieć meldunek, żeby dostać meldunek, musisz mieć mieszkanie, żeby mieć mieszkanie, musisz mieć e, historię kredytową, e, żeby mieć e, <laughs> konto, musisz mieć pracę, żeby mieć pracę, musisz mieć konto. No właśnie, jak to po kolei wszystko poukładać, jak to zacząć, a jak to wszystko już masz, jakie ubezpieczenie jest konieczne, a jakie jest tylko zalecane. Jakie ubezpieczenie jest zalecane, ale jest bardzo ważne, a zalecane, ale może poczekać albo w ogóle nie musisz go zawierać. To są wszystko pytania, na które szukacie odpowiedzi. Yy, jaka taryfa na przykład, przynajmniej tak jest wszystko po niemiecku, ja z tego nic nie rozumiem. Jaka taryfa dla mnie będzie odpowiednia? Yy, kiedy na przykład przedstawiciel ubezpieczeniowy, czy jakiś broker, czy doradca przegina pałę na przykład, a gdzie na przykład yy, mówi i doradza mi dobrze. I to wszystko Masz jakąś ofertę, nie wiesz, czy to, co dostałeś, czy to jest w ogóle dobra decyzja, czy to jest dobra oferta, czy to wszystko potrzebujesz. No właśnie, możesz po prostu napisać, yy, zadzwonić do mnie na dekancelarię, a ja Ci mogę po prostu bezstronnie yy, powiedzieć, czy to jest dobra decyzja, czy nie, yy, czy potrzebujesz tego wszystkiego, czy może są lepsze oferty na rynku, które na przykład dla Ciebie będą odpowiedniejsze, bo są tańsze, bo są, oferują więcej, yy, albo oferują mniej i są tańsze, bo wcale nie potrzebujesz tak dużo, bo jak to właśnie się mówi, po co ubezpieczać się na psa i kota, którego nie masz? Yy, no właśnie, ale jakby Pan będzie kiedyś miał, jak będę miał, to sobie dokupię, wezmę, dobiorę. Ym, no właśnie, czyli cały świat Twoich finansów, a co to jest kaucja, jeżeli chodzi o mieszkanie? Co to jest szufa w Niemczech, SEPA, to wszystko i na te wszystkie pytania i tak dalej yy, odpowiedzi już po części właśnie yy, Wam udzieliłem, a tego będzie jeszcze, jeszcze więcej, moi drodzy, bo jesteśmy na samym początku. Kanał tak naprawdę systematycznie w takiej strukturze, jaką ja sobie to wyobrażałem, dopiero jest prowadzony od kilku miesięcy. Was jest dopiero tutaj niecałe dwieście na, na Facebooku notabene, czyli wy łobuzy, nie wszyscy jeszcze <laughs> subskrybują kanał na, na YouTubie. Tam jest Was tysiąc dwieście tysiąc trzysta osób. Tutaj właśnie jeszcze to rośnie. Ym, dokładnie. Także moi drodzy, miałem okazję się Wam przedstawić. Bardzo się cieszę z tego powodu. Byłem, no długo wyczekiwałem trochę tego odcinka, ponieważ to jest trochę moja taka słabość też, lubię o sobie opowiadać, a też może nie zawsze zastanawiam się, kurczę, może ta osoba teraz ma ciekawsze rzeczy, może myśli, co na obiad ugotować, a Krystian myśli o tym, jak się przedstawiać. Ale sądzę, że to jest taki moment, gdzie powinniście poznać, kto za tą kamerą stoi, do Was nagrywa, mówi. W Niemczech jestem doradcą finansowo-ubezpieczeniowym na podstawie paragrafu trzydzieści cztery d yy, podpunkt jeden D I H H K rejestrze. Także dla wszystkich z Was, którzy mają jakiekolwiek wątpliwości, czasami było mi to zarzucane, a Pana tam nie można, nie wiem, znaleźć, czy kim Pan jest i tak dalej. Jak najbardziej jestem wyedukowanym co roku, notabene odbywam wiele szkoleń i cały czas się edukuję z tego zakresu. Także to jest jedno. Z drugiej strony jestem przedsiębiorcą, a to też na dekancelarii postanowiłem, no bo zobaczyłem, że ten problem czy pytania, z jakimi się kierujecie, to nie wystarczy, to nie można tylko zamknąć tylko w sprzedaży, nie wiem, produktów, dealowania ubezpieczeniami i produktami finansowymi. No nie, wiele z Was potrzebuje porady. Chce otworzyć firmę, chce zacząć w Niemczech. Jakie podatki, jakie składki, co muszę, jaka forma prawna, jakie, po prostu takiej porady od doświadczonego kolegi przedsiębiorcy. No i właśnie takiego kolegi może nie masz, ale żyjemy w takich czasach, że mamy internet i to świetnie wszystko nam pozwala y, się ze sobą komunikować.
Krystian wpadł na pomysł, żeby otworzyć na stronie dekancelaria kropka com właśnie trzy pakiety doradztwa, z których możesz po prostu korzystać. I coraz więcej z Was z nich korzysta, co jest nie tylko dlatego, żebym ja zarobił, no bo chyba na pewno nie sądzicie, że za sto sześćdziesiąt euro, czy tam za ileś ja się wzbogacę, ale chodzi o to, żebyś Ty przede wszystkim jak płacisz, to wtedy słuchasz i bierzesz na to faktycznie, no bo jak coś jest za darmo, to wiemy jak to jest. Jak mamy setny długopis jakiś za darmo, to już nie wiemy gdzie je, w jaki kąt wrzucić. Ale jak mamy ten jeden, za który zapłaciliśmy na przykład sto czy dwieście euro, no to będziemy z nim tak chodzić. No, mój długopis i uważać, żeby się nie zgubił. I tutaj tak samo ten mechanizm działa. No a ja też, wiadomo, inni klienci też są bardziej, potrze- bardziej w potrzebie, mniej w potrzebie, żeby ich czas też szanować. Yy, chcę właśnie tylko spędzać czas z tymi, którzy są gotowi za tą wiedzę też zapłacić, czyli faktycznie, realnie, yy, autentycznie jej potrzebują. I dlatego właśnie te pakiety są płatne. I tam masz trzy pakiety, coraz więcej z Was po prostu z nich korzysta i cieszę się nie tylko dlatego, że właśnie z tej strony finansowej, cieszę się przede wszystkim dlatego, że Wy mówicie, ok, ja nie robię biznesu pod tytułem yy, wiara, nadzieja i świetny pomysł, bo to od razu Ci mówię, że się nie uda. Yy, nie bez powodu dziewięćdziesiąt pięć procent otwartych biznesów yy, wśród Polaków w pierwszych trzech latach upada. Z tych pięciu procent, które zostają w następnym roku, kolejne dziewięćdziesiąt procent spada, upada po prostu, plajtuje. No nie bez powodu. No właśnie, bo w Polsce często mamy model biznesowy pod tytułem trzeba mieć szczęście, farta, sprzyjający okres, fajny pomysł. No nie. Moi drodzy, to wszystko jest policzane, trzeba zbadać rynek, trzeba zobaczyć, jakie produkty y, są potrzebne, jaka jest konkurencja, jaka jest konkurencja według y, wśród klientów, jaka jest konkurencja wśród dostawców produktu i tak dalej. I resztę rzeczy, które właśnie tutaj się pod tym kryją, zdradzam już w indywidualnym doradztwie. Czy chcesz otworzyć przedsiębiorstwo, czy masz takie działające przedsiębiorstwo, a chcesz coś polepszyć, zaoszczędzić jakieś świadczenia, jakieś podatki, to wszystko możemy zrobić właśnie jako ode mnie, jako od doświadczonego ym, przedsiębiorcy. Mogę Ci to wszystko y, przekazać w jak najprostszy sposób, y, właśnie na przykład w naszym doradztwie, nie tylko ubezpieczeniowo-finansowym, ale też jako przedsiębiorcy na w w w kropka dekancelaria kropka com. Moi drodzy, y, świetnego startu w ten tydzień. Pamiętajcie, co niedzielę o jedenastej mamy live'a, a co poniedziałek z samego rana nowy materiał na YouTubie. Wpadnijcie też proszę na profil na Insta, widzę, że tam jest coraz więcej osób. Notabene, pomimo że ten profil jest dosyć mały, bardzo duże zainteresowanie, bardzo duży odzew tam widzę. Pomimo że na przykład na Facebooku jest dużo więcej fanów, to odzew jest podobny. Pomimo że tam na Instagramie tych fanów jest dużo, dużo mniej.
Cieszę się, cieszę się i też mam nadzieję, że słychać ten entuzjazm w moim głosie, że mieliśmy okazję dzisiaj znowu się zobaczyć. Za tydzień już rzeczowy, kolejny rzeczowy, kolejny edukacyjny materiał na YouTubie. Także każdy z Was, kto jeszcze tego nie zrobił, niech teraz zasubskrybuje po prostu kanał, bo inaczej może się zdarzyć tak, że go po prostu, najprawdopodobniej tak też będzie właśnie, że go przegapisz, a tak jak jeszcze przy subskrypcji naciśniesz dzwoneczek, to po prostu dostaniesz automatycznie powiadomienie, jak nowy edukacyjny kanał, nowy edukacyjny materiał na kanale się dla Ciebie właśnie, czyli Polaka w Niemczech, Polki w Niemczech pojawi. Trzymajcie się serdecznie, do zobaczenia następnego razu, trzymajcie się, hej!